Dzisiejszy obrót gospodarczy, obrót cywilnoprawny jest oparty wyłącznie na formie związanej z elektronicznym obrotem. Forma pisemna, której proponuje ustawodawca w ustawie o nadzorze nad rynkami finansowymi, jest w takiej sytuacji całkowitym anachronizmem, ponieważ w dzisiejszych czasach, gdy w Polsce jest zarejestrowanych ponad siedemnaście milionów użytkowników internetu, a nadal utrzymuje się wciąż anachroniczne przepisy sprzed wielu, wielu lat o formie pisemnej, to w takim stopniu należy uznać, że przepisy prawa nie nadążają za rozwijającą się szybko sferą stosunków społeczno-gospodarczych. Bo w dzisiejszych czasach trzeba zwrócić uwagę na to, że obrót gospodarczy, zawieranie umów cywilnoprawnych, w tym umów o pożyczki, musi być odformalizowane, ponieważ w, znacznej, w znacznym stopniu dotyczy ona małych kwot. Nie dotyczy ona przede wszystkim dużych kwot, które są związane przede wszystkim z działalnością bankową, z, w zakresie związanym z udzielaniem kredytów. A więc w takiej sytuacji utrzymywanie wciąż przepisów o formie pisemnej przy pożyczkach, to co proponuje ustawa o nadzorze nad rynkami finansowymi, jest zupełnym anachronizmem. Przepisy prawne zapewniają taką możliwość ochrony prawnej interesów każdej ze stron kontraktów. Tutaj pożyczkodawcy i pożyczkobiorcy. Proszę zwrócić uwagę, że w dzisiejszych, w, w Europie, przykładowo krajami, w których stosowany jest wyłącznie obrót elektroniczny, są Szwecja i Estonia. W tych krajach te rozwiązania zupełnie się sprawdziły. W naszym kraju obowiązuje dyspozycja artykułu siedemset dwadzieścia Kodeksu Cywilnego, który nakazuje przykładowo zawierania pożyczek w formie pisemnej co do wartości czynności cywilnoprawnej przekraczającej pięćset złotych. A jest to już anachronizmem. Te przepisy nie uległy zmianie od kilkudziesięcioleci. Chciałbym tylko zwrócić uwagę, że przecież w Sejmie pracuje się nad nowelizacją kodeksu karnego właśnie w tym zakresie, żeby zwiększyć przedmiot, przedmiot przestępstwa kradzieży z dwustu pięćdziesięciu złotych do tysiąca złotych. Dlaczego nie można tego postulować przy, chociażby przy pożyczce, gdzie można na przykład zwiększyć zakres formy pisemnej, na przykład przy udzielaniu pożyczki na przykład do dwóch tysięcy złotych, biorąc pod uwagę na przykład stale rosnącą inflację, ale też rosnące dochody.